Witajcie, moi widzowie. Z tej strony Slim Rizzly. Przeglądałem sobie przed chwilą stronę YouTube'a i natknąłem się na ciekawy utwór. Demon Rise od zespołu Meluzyna, który po krótkim researchu, jak się dowiedziałem, to w sumie oni są z Polski. No i tak sobie słuchałem tego utworu, mówię, nice, chciałbym ich płytę. Potem wiecie, co się okazało? Że to są dopiero debiutujący artyści. Dzisiaj opowiem wam trochę o zespole Meluzyna i czy według mnie to będzie zespół warty uwagi, bo ogólnie wydadzą pierwszą EP, a potem jeszcze zadebiutują. No, także ciekawie się zapowiada. Zostawcie łapkę w górę i subika, a my lecimy. Patrzcie, jak sobie wejdziemy na ich stronę, to możemy się ciekawych rzeczy o nich dowiedzieć. Na przykład Gothic Riot Girl from Warsaw. Czyli no chyba jest to jakiś pseudofeministyczny zespół. Z Warszawy oczywiście. Z serduszka naszego ukochanego kraju, naszej ojczyzny. Tu nawet widzimy post po polsku. Na Instagramie no w sumie nie ma więcej informacji na temat tej płyty. W sensie na temat tej bandy. Jedynie <laughs> tu jest taki śmieszny napis. Smutna p***. Nic ciekawszego tu nie widzimy. Dobrze, skoro już wiemy, kim są ci nasi zawodnicy, to teraz mała recenzja ich debiutanckiego singla. Ogólnie mi się podoba. Nie wiem jak innym, ale mi się podoba. Chociaż w sumie gdy patrzyłem tak w komentarzach, to raczej innym też się podoba.
Na przykład są komentarze typu: spodziewałem się jakiegoś gównianego postpunka, a to tak naprawdę coś lepszego. No i ogólnie Demon Rise to dosyć taki szybki utwór i bardzo go lubię, trochę jest taki agresywny. Widzimy tam w zespole, że widzimy tam w teledysku, że no nie ma tam gitary basowej i zespół się składa tylko z klawiszowczyń, nie wiem, z babki od klawiszy, z wokalistki, z gitarzysty oraz z perkusisty. No cóż, dla mnie gitara basowa powinna być obowiązkowa wraz z gitarą prowadzącą, a reszta to tam już. Reszta to tam tylko tak opcjonalnie. Jeszcze też bardzo mi się podoba, że to jest bardzo taki agresywny, bo w sumie chyba tym się charakteryzuje Riot Grrrl, że chyba wywodzi się z hardcore punka. No, osobiste moje przeczucia to, że zespół jest... I jakoż iż oni nie mają za bardzo zasięgu, to po prostu chcę wam ich wypromować, bo może jak ja jestem trochę taki popularny, ale tylko tak trochę, to może wypromuję słabszych. No i co, to na tyle. Zobaczymy, jak to tam się rozwinie. Zobaczymy, co z tą epką w końcu i z debiutanckim albumem. Bye!